Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside. W dzisiejszym odcinku oczywiście Inazuma Eleven Victory Road, tylko dzisiaj będziemy nagrywać odcinek w stylu poradnika, ponieważ dzisiaj porozmawiamy sobie o wszystkich taktykach, ponieważ taktyki są bardzo ważne i mają duży impact na gierkę, na mecze, więc fajnie byłoby to wszystko wytłumaczyć, a że wam się najprawdopodobniej nie chce tego wszystkiego czytać albo czegoś nie rozumiecie, to postanowiłem, że nagram po prostu taki odcinek tutorialowy. Mam nadzieję, że wam on pomoże i po tym odcinku już będziecie częściej korzystać z taktyk, bo naprawdę dużo one dają. Dobra, przechodzimy sobie do pierwszej taktyczki. Na samym wstępie jeszcze tego filmu chciałem powiedzieć, że mamy ogólnie w grze 9 taktyk. Mamy Mount Fuji, Sideline Spears, Waxing Moon i tak dalej, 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 i tak dalej. Ogólnie w meczu możemy użyć, do meczu możemy maksymalnie wybrać sobie 3 taktyki. Tutaj są taktyki, które wybraliśmy. No i jeżeli chodzi o te taktyki, każda wam daje inne boosty i jakby co, nie można stakować taktyk, czyli na przykład jeżeli użyliście Mount Fuji, to nie możecie użyć na przykład Diamond Defense, ponieważ jeżeli użyjecie Diamond Defense, no to Diamond Defense zastąpi wam Mount Fuji. Każda jakby taktyka działa przez określony czas i daje wam inne perki, inne boosty, więc to też jest bardzo ważne. Ok, zaczniemy sobie od pierwszej taktyki, czyli Mount Fuji. Mount Fuji, a właśnie, jeszcze nie wytłumaczyłem czegoś ważnego na taktykach. Na każdej taktyce macie coś takiego jak Geoglyph Effect oraz Overall Effect. Overall Effect działa wszędzie, czyli nieważne, w jakim miejscu na boisku jesteście, zawsze będzie działał, a Geoglyph Effect działa wtedy, kiedy jesteście jakby na tym żółtym polu. Zauważcie, że każda technika ma gdzie indziej narysowane żółte pole, no i ten efekt jest na tym polu. No i tutaj Mount Fuji powoduje, że tracimy 25% mniej tension na polu, a jeżeli chodzi o całe boisko, zyskujemy 25% więcej tension. Jakby ta taktyka jest naprawdę mocna pod farmienie właśnie sobie tension, fajnie się też łączy z Sweeping Winem, ponieważ Sweeping Win powoduje to, że zawsze wygrywamy pojedynki 1 na 1. Dodatkowo Mount Fuji właśnie zwiększa nam wtedy tension, czyli 4 takie przejścia i możecie walnąć mega dobre combo, ponieważ będziecie mieć najprawdopodobniej już wtedy 100% tension. Też fajnie jest używać Mount Fuji, kiedy robicie właśnie skład pod tension. Naprawdę Mount Fuji jest mocną taktyką i jeżeli miałbym ją gdzieś przypisać, to przypisałbym ją do Must Have Technique, ale mówię, jakby wszystkie taktyki musicie sobie dobrać pod swój styl gry, nie? Po to właśnie robię ten odcinek, żebyście po tym odcinku mogli ocenić, które taktyki wam się najbardziej przydadzą i których będziecie najczęściej używać. Następną techniką jest Sideline Spears, który powoduje, że nasz dash na tym polu jakby żółtym jest zwiększony o 50%, nasza szybkość na dashu, czyli będziemy mogli po prostu szybciej przemieszczać się po liniach bocznych, po skrzydłach. Dodatkowo, jeżeli chodzi o efekt całego boiska, no to zwiększamy sobie w fokusach atak i def o 25%.
To jakby Sideline Spears było używane na początku gierki, ponieważ ludzie jeszcze nie rozumieli, jak działają faule itp. Itd. Jeżeli macie skład pod no foul, to naprawdę Sideline Spears może oddać, ale w przeciwnym razie uważam osobiście, że no jest trochę średnio potrzebny, ponieważ łatwo jest go skontrować. Po drugie, jeżeli nie macie składu pod no foul i będziecie dashować na tym Sideline Spearsie, no bo Sideline Spears zwiększa wam tylko jakby szybkość na dashu, nie? No to jeżeli zdaszujecie i kogoś walniecie tym dashem, no to jest duże prawdopodobieństwo, że sfaulujecie i stracicie wszystkie perki, dlatego no tutaj musicie uważać. Najlepiej używać tej techniki właśnie, kiedy macie skład pod no foul. Następna technika, czyli Waxing Moon, czyli księżyc. Księżyc polega na tym, że w jego efekcie, czyli na tym żółtym polu, jeżeli będziecie, to jeżeli wasze napięcie jest poniżej 30%, czyli wasze tension jest poniżej 30%, wasze skupienie, czyli wasz fokus jest, wasz atak jakby i def jest zwiększony w fokusie o 50%. Jeżeli też macie poniżej 30% tension, no to też w scramblach macie to 50% więcej. Scramble to ogólnie to są te takie no, walki na główki, wiecie, że musicie idealnie w to kółeczko trafić, w sensie w odpowiednim czasie, tam kliknąć w kółko i wtedy wasz zawodnik jakby główkuje albo podaje do innego zawodnika, nie? Więc jeżeli będziecie mieć poniżej 30% tension, no to wasze fokusy i scramble są zwiększone o 50%, ale tylko na tym polu, to jest bardzo ważne. Nie wszędzie, tylko na tym polu. A jeżeli chodzi o ogólny efekt, no to wasz fokus i właśnie scramble jest zwiększony o 15%, czyli na całym boisku macie to zwiększone o 15%, a na tym efekcie macie to zwiększone o 50%. Dlatego no musicie tego pilnować. Księżyc wygląda naprawdę dziwnie i tak szczerze, według mnie wam się on nie przyda, ale jakby może ja inaczej gram i nie widzę tego, nie? Diamond Defense. Diamond Defense polega na tym, że macie na tym polu zwiększoną obronę o 50%, macie 5% na save'a, czyli wasz bramkarz ma 5% szansy na to, że zrobi taki efekt Invisible Keepera. No i jeżeli chodzi o ogólne efekty, no to gdy twoja drużyna jest rozproszona, zysk mocy więzi, czyli bond poweru, zwiększa się o 25%, czyli po prostu będziesz dostawał więcej bond powera ogólnie na całym boisku. I jakby ta taktyka jest spoko, jeżeli chcecie zagrać defensywnie i jeżeli chcecie połączyć ją na przykład ze super barierą, jeżeli wam się trafi super bariera, no to połączenie z tego z Diamond Defense jest naprawdę spoko. Dodatkowo, jeżeli gracie pod bond powery, czyli właśnie pod podania, dużo podajecie w grze, no to naprawdę Diamond Defense, no ten boościk od Diamond Defense jest mocny, więc IMO jest to jedna z lepszych taktyk i naprawdę polecam ją sobie ogarnąć, no bo jakby macie 50% defa, 5% na to, że zasejwujecie i dodatkowo jeszcze bond power macie zwiększone. No naprawdę jest to mocna taktyka. Flame Fortress, czyli najbardziej, najbardziej potężna taktyka obronna i to jest must have, musicie ją mieć po prostu, musicie mieć przynajmniej Diamond Defense'a albo Flame Fortress, jakby to jest must have, nie? Jeżeli chcecie chociaż trochę mieć wzmocnioną obronę, no to to jest bardzo ważna taktyka, ponieważ ona zwiększa wam obronę o 100%, czyli wasze Castle Walle i wszystko jest zwiększone razy 2, dodatkowo Macie większe HP waszego keepera. Wzrasta ono o 10%, czyli na przykład jeżeli wasz bramkarz ma 1500, no to to 1500 zostanie podniesione o 10%, więc naprawdę według mnie ta taktyczka się też opłaca. No i uwaga, tutaj jest bardzo ważna rzecz, jeżeli w ogóle używacie Flame Fortressa i już wcześniej na przykład postawiliście Castle Walla, no załóżmy, że macie sytuację, ziomek strzela wam na bramkę, wy postawiliście Castle Walla i potem użyjecie Flame Fortressa, no to wasz mur jakby nie wzmocni się razy dwa, ponieważ musicie go postawić jeszcze raz. To jest bardzo ważne, jakby jeżeli macie już postawione mury i użyjecie taktyki, to musicie je na nowo postawić, żeby one jakby ogarnęły, że jest taktyka, nie? To jest bardzo ważne, no bo one jakby same z siebie się nie zboostują razy dwa, dlatego miejcie to na uwadze. No i Flame Fortress jest naprawdę silny i używa go większość graczy, jak nie wszyscy, dlatego no zastanówcie się, czy wybieracie Diamond Defense'a, czy Flame Fortress. Ja aktualnie robię sobie, znaczy ćwiczę sobie granie w obronie, dlatego ja używam Diamond Defense'a i Flame Fortress naraz. W sensie naraz, no używam, jakby mam je wybrane w taktykach do zespołu, dlatego no wam najbardziej chyba bym polecił Flame Fortress, no bo naprawdę ratuje dupę i nieraz można dzięki temu nawet nie stracić gola, więc naprawdę polecam. Ok, Bond Protocol polega na tym, że jeżeli jesteście przy tym piorunie, no to... Czekajcie, piorun się zaciął, czy... Jeżeli jesteście w tym piorunie, to ogólnie dostajecie 200% do Band Powera, czyli właśnie ładuje wam się ten Band Power podczas podań jeszcze bardziej. W sensie, jak będziecie po prostu podawać piłkę, to będziecie go zdobywać więcej. Tylko mówię, nie? Musicie być na tej taktyce. Jeżeli nie będziecie na tej, jeżeli wasi zawodnicy nie będą na tej taktyce, no to ona nie zadziała. Jeżeli chodzi o efekt ogólny, no to redukcja mocy jakby jest zmniejszona o 100%. Dlatego no Bond Protocol szczerze opłaca się, jeżeli macie skład właśnie pod powery, czyli jeżeli dużo podajecie w meczu i na przykład jakby to jest wasz stały fragment, który umożliwia wam zwycięstwo albo ogólnie granie meczy, nie? Jeżeli dużo po prostu podajecie, no to Bond Protocol będzie naprawdę spoko. Burn Hornsy, bardzo mocna taktyka, ponieważ zwiększa wam w tym jakby polu Burn Hornsów, czyli w tym żółtym polu fokusy o 150%, ataki dev, więc najprawdopodobniej będziecie prawie zawsze przechodzić przeciwnika. Dodatkowo macie zwiększony breach, czyli ten krytyczny strzał o 5%, ale minus jest taki, że na całym boisku faule są, szansa na faul jest podniesiona o 25%, dlatego podczas Burn Horsów nie możecie dashować, no bo to jest jakby ewidentny faul, jest duża szansa wtedy właśnie na rzut wolny i możecie stracić wszystkie boosty, dlatego jeżeli odpalacie Burn Horsy, to głównie się kiwacie, liczycie na, nie wiem, jakieś krytyczne uderzenie, ale nie faulujecie i nie robicie w ogóle żadnych tam wślizgów itp. Itd. I ja przypominam, te faule są zwiększone na całym boisku, a nie tylko jakby w efekcie Burn Horsów. Miejcie to na uwadze. Claymore, też taktyka, która była na początku popularna, ponieważ zmniejsza wam faulę właśnie podczas dashingu o 50%. To jest bardzo dużo i też pamiętajcie, że faul nie może mieć 100%, no bo jeżeli by miał 100%, no to byście faulowali za każdym ślizgiem, dlatego faul pewnie ma jakieś 70-60%, podczas dashingu może 80%.
Więc odjąć 50, no to naprawdę dużo. Dlatego jeżeli jeszcze macie skład pod no faule, to Claymore jest naprawdę spoko, tylko pamiętajcie, że ten Claymore działa tylko jakby w efekcie tej taktyki, czyli na tym żółtym polu. On na całym boisku nie działa. A jeżeli chodzi ogólnie o to, jaki to ma efekt na całe boisko, no to Claymore pozwala wam, zwiększa wam atak i def podczas właśnie roach ataku o 25%, dlatego no Claymore też jest według mnie mocny, nie wiem, dlaczego on wyszedł z mety. Na początku każdy tym grał, chyba ja też, ale potem jakoś wypadł. Ale to może dlatego, że ludzie po prostu przestali dashować. No możliwe. No i ostatnia taktyka, która według mnie jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o atak, to jest właśnie Free Front Jet Attack, ponieważ zwiększa wam dribbling speed o 50%, czyli wasze poruszanie się na tym polu będzie po prostu zwiększone o 50%, będziecie szybsi i nie potrzebujecie do tego dashowania, po prostu wystarczy, że będziecie sprintować, chodzić, wiecie, o co chodzi, będziecie szybsi. I jeżeli chodzi o overall efekt, czyli o efekt ogólny, to te scramble są wasze scramble, atak i def w scramblach jest zwiększony o 25%, dlatego tutaj jest to też bardzo mocna taktyka. No i dobra, omówiłem wszystkie taktyki i teraz mogę wam powiedzieć, które taktyki według mnie są najbardziej OP. Według mnie najbardziej OP jest Mount Fuji, ponieważ pozwala wam właśnie ładować jak najwięcej tension. Side Spears według mnie totalnie nie jest w mecie, Waxing Moon według mnie jest totalnie bezużyteczny, ponieważ za dużo trzeba tutaj warunków spełniać. Diamond Defense według mnie jest mocny, ma fajne efekty, jeżeli ktoś gra pod Bond Power, to może sobie to wymienić za Flame Fortress. Flame Fortress według mnie to jest must have technika, której musicie używać, żeby się bronić. Naprawdę, jeżeli chodzi o metę, to według mnie to jest must have. Bond Protocol spoko, ale bardziej właśnie jak macie skład pod Bond Power, nie? Bone Horse'y według mnie są bardzo mocne, ponieważ najwięcej tension zdobywacie właśnie kiwając przeciwników, dlatego, a Bone Horse'y wam zwiększają w fokusach o 150% atak i def, więc według mnie spoko. Claymore też jest według mnie spoko, tylko ja pamiętam, że jak chciałem to wytestować, to pierwsze moje dashowanie skończyło się faulem, więc te 50% tak szczerze, no nie dla mnie. No i Free Front Jet Attack według mnie też jest bardzo mocną techniką, więc tak szczerze, jakbym miał to jakoś posegregować, to tak, Mount Fuji S tier, Side Spear, znaczy Mount Fuji meta, Side Spears totalnie nie w mecie, Waxing Moon totalnie nie w mecie, Diamond Defense pomiędzy metą a nie metą, coś takiego, w sensie pomiędzy, Flame Fortress według mnie meta, Bond Protocol nie meta, znaczy, no dobra, pomiędzy metą, jeżeli używacie składu pod Bond Power, według Bone Horse meta, Claymore pomiędzy metą a nie metą i Free Front Jet pomiędzy metą a nie metą. No, więc teraz musicie jakby, jak już macie tą całą wiedzę, musicie ustalić, czym najlepiej grać i co będzie jakby najlepsze do waszego stylu gry. W tym już wam niestety nie pomogę, musicie, to jest lekcja dla was. No i tyle. Mam nadzieję, że pomogłem w tym odcinku. Wytłumaczyłem w sumie to, co jest napisane w grze, ale <laughs> nie wiem, wydaje mi się, że na przykład niektóre osoby mogły o tym po prostu nie wiedzieć, dlatego no nagrałem taki poradnik. Możecie napisać w komentarzu, czy w ogóle się przydał. Tyle ode mnie, ja się z wami żegnam, siemaneczko.